Witam Państwa serdecznie na uroczystości, podczas której przedstawiciele Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu województwa dolnośląskiego otrzymają promesy na zakup nowoczesnych samochodów ratowniczo-gaśniczych. W dniu dzisiejszym wręczone zostaną promesy dla Ochotniczych Straży Pożarnych z powiatów górowskiego, oławskiego, strzelińskiego i średzkiego. Łącznie w najbliższym czasie promesy zostaną przekazane dla czterdziestu sześciu Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu naszego województwa.
Szanowni Państwo, przybyli na dzisiejszą uroczystość w imieniu Dolnośląskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej we Wrocławiu, nadbrygadiera Marka Kamińskiego, a także współorganizatorów dzisiejszej uroczystości w osobach pana prezesa zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, pana Łukasza Kasztelowicza, wraz z zastępcą prezesa zarządu, panem Bartłomiejem Wiązowskim. Pragnę serdecznie powitać wszystkich Państwa. W szczególności witam pana posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, przewodniczącego Podkomisji Stałej do spraw rozwoju i promocji Ochotniczych Straży Pożarnych, pana Pawła Hreniaka. Witam serdecznie również wiceprezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Dolnośląskiego, pana Bogdana Wilczaka. Bardzo serdecznie witam samorządowców w osobach burmistrzów i wójtów przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Witam serdecznie gospodarza tego terenu, wójta gminy Udanin, pana Wojciecha Płaziuka. Witam panią burmistrz miasta i gminy Strzelin, panią Dorodę Pawluk. Witam burmistrza Środy Śląskiej, pana Adama Rusińskiego. Witam wójta gminy Borów, pana Waldemara Grochowskiego. Równie serdecznie witam przedstawicieli Ochotniczych Straży Pożarnych, którzy w dniu dzisiejszym odbiorą promesy na dofinansowanie zakupu pojazdów ratowniczo-gaśniczych dla swoich jednostek, a także witam panów komendantów powiatowych Państwowej Straży Pożarnej, których jednocześnie zobowiązuję do udzielenia wszelkiej pomocy niezbędnej do zrealizowania tych zakupów. Szanowni Państwo, oprócz, obok tej postawy ochotniczej, szlachetnej, którą druhowie prezentują, która opiera się o bezinteresowną chęć niesienia pomocy drugiemu człowiekowi, to samochody ratowniczo-gaśnicze są właśnie podstawą mobilności zarówno ochotniczych jednostek Jak i Państwowej Straży Pożarnej. Te samochody, które stanowią o gotowości operacyjnej jednostek ochotniczych, one są gwarantem podjęcia skutecznych działań ratowniczych w jak najkrótszym czasie.
Za chwilę nastąpi wręczenie promes dla Ochotniczych Straży Pożarnych. Środki finansowe na zakup samochodów pochodzą ze środków samorządów gminnych oraz ze środków własnych, dotacji Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, z dotacji Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, dotacji Narodowego oraz Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu, ze środków finansowych przekazywanych przez zakłady ubezpieczeń z tytułu obowiązkowego ubezpieczenia od ognia. Po odbiór promesy zapraszam prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej we Wronińcu, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Górze.
Pana prezesa, proszę bardzo.
Zapraszam prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Kończycach, skarbnika Ochotniczej Straży Pożarnej w Goszczynie, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Oławie. Zapraszam również wręczających. Proszę o wręczenie promesy. Zapraszam wójta gminy Borów, prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielenicach, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Strzelinie. Zapraszam panią burmistrz miasta i gminy Strzelin oraz przedstawiciela Ochotniczej Straży Pożarnej w Brożcu. Zapraszam zastępcę burmistrza Środy Śląskiej, prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Brodnie, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Środzie Śląskiej.
Gratuluję. Jednostek Państwa. Gratuluję. Proszę przekazać gratulacje, panie burmistrzu. Panie prezesie. Proszę bardzo. Dziękuję.
Zapraszam wójta gminy Udanin oraz prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Gościsławiu.
Jeszcze raz jednostkę gratuluję panu prezesowi, panu wójtowi, gratuluję. A tutaj dla pana prezesa no, trzeba dopełnić jeszcze środka jeden.
Szanowni Państwo, nadszedł czas na przemówienia okolicznościowe. O zabranie głosu proszę pana Pawła Hreniaka, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.
Mam ogromny zaszczyt. Pani Marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej poprosiła mnie o odczytanie listu do uczestników i organizatorów uroczystej zbiórki z okazji wręczenia promesy na zakup samochodów ratowniczo-gaśniczych. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na uroczystą zbiórkę z okazji przekazania promes na zakup samochodów ratowniczo-gaśniczych dla Ochotniczych Straży Pożarnych. Nie mogąc wziąć w niej udziału, tą drogą kieruję serdeczne pozdrowienia dla wszystkich jej uczestników. Wiadomość o tym wydarzeniu przyjęłam z ogromną radością i satysfakcją. Nie sposób bowiem przecenić działalności strażaków ochotników, którzy na dźwięk alarmu natychmiast ruszają na ratunek, pokazują, czym jest etos bezinteresownej służby zrodzonej z pasji i chęci pomagania innym. W obliczu pożarów, klęsk żywiołowych, katastrof, ale również wielu innych zagrożeń, to właśnie strażacy z jednostek O S P jako pierwsi docierają na miejsce groźnego wydarzenia, niosąc pomoc innym, często z narażeniem swego zdrowia, a nawet życia. To niezwykłe, niezwykle odpowiedzialna, związana z, z wysiłkiem i stresem, wymagająca hartu ducha służba. Jednak aby skutecznie prowadzić akcje ratownicze, strażacy potrzebują również odpowiedniego sprzętu i wyposażenia. Potrzebują nowoczesnych samochodów ratowniczo-gaśniczych. Dlatego najgoręcej gratuluję uzyskania promesy oraz z serca dziękuję za ofiarną służbę i gotowość do każdej akcji. Życzę wszelkiej pomyślności, bezpiecznych i skutecznych interwencji, a przede wszystkim nieustającej, troskliwej pieczy świętego Floriana. Podpisała marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Elżbieta Witek. Szanowni Państwo, również dołączając się do słów pani marszałek ze swojej strony, chciałbym przede wszystkim bardzo serdecznie pogratulować tych wozów. Wiem, że strażacy druhowie czekali na te wozy często po kilkanaście, jeżeli nie dłużej, lat, więc tym bardziej wielka radość.
I myślę, że to jest głównie przyczyną tego jest doskonała współpraca Zarówno jeżeli chodzi o Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska wraz z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska, doskonała współpraca Ministerstwa Klimatu z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji, zaangażowaniem oczywiście samorządowców i myślę, że udało nam się przez te pięć lat uzyskać ten doskonały efekt synergii. To widać po prostu po ilości zakupionych pojazdów. A powiem wprost, że jeżeli chodzi o teren województwa dolnośląskiego, to po prostu wytworzył się bardzo dobry klimat. Myślę, że tu liderem tego klimatu jest pan poseł Paweł Hreniak, przewodniczący podkomisji, do niedawna jeszcze wojewoda dolnośląski. Dzięki temu udaje nam się z roku na rok przekazywać więcej środków finansowych. My nie mamy jakichkolwiek wątpliwości, że te środki finansowe są bardzo potrzebne strażakom. Oprócz programu Duży Strażak mamy program Mały Strażak, czyli dofinansowanie do zakupu drobnego sprzętu strażackiego. Myślę, że w tym roku również będę mógł ogłosić niedługo rekord, jeżeli chodzi o liczbę wniosków i też wysokość dofinansowania. Jak również też mamy, niedługo uruchamiamy program Remiza.
Wszyscy zaproszeni goście, którzy w dniu dzisiejszym uczestniczą w uroczystości odebrania promes dla Ochotniczych Straży Pożarnych. Jestem zaszczycony i cieszę się bardzo, że w Udaninie, w gminie, która prężnie się rozwija, stawia bardzo mocno na doposażenie dla Ochotniczych Straży Pożarnych, możemy odbierać te promesy. Myślę, że będę wyrazicielem wszystkich moich kolegów samorządowców i koleżanki, że realizacja tych wszystkich zakupów to dobra współpraca, dobra współpraca z administracją rządową, z W O F osiem, ale również i z Państwową Strażą Pożarną. Za tą współpracę serdecznie dziękuję. Oczywiście mógłbym powiedzieć, że w Udaninie wiele dobrego się wydarzyło i o tym zaraz powiem, bo jesteśmy gminą, która wymieniać będzie w przeciągu tej kadencji w zasadzie piąty samochód, ale to jest też tak, że mamy siedem ochotniczych straży pożarnych. Jest to rekordowa liczba na pewno, jeżeli chodzi o powiat średzki. Dlatego do wymiany jeszcze będą jakieś samochody, mam nadzieję, w przyszłości.
To tutaj, proszę Państwa, na tle remizy zapraszamy, proszę się ustawić.
O, może być promesy.